Znak ostrzegawczy uwaga, to może dotyczyć właśnie Ciebie albo kogoś z Twojej rodziny. Jeśli jesteś emerytem urodzonym przed 1955 rokiem, albo masz w domu rodziców czy dziadków na emeryturze, zatrzymaj się tu na chwilę. Bo według najnowszych ostrzeżeń ZUS niektórzy seniorzy mogą stracić nawet 4900 zł. I co najgorsze, wielu z nich nawet nie wie, że ryzyko już istnieje. Wyobraź sobie, że pieniądze, na które liczysz dodatki, wyrównania, świadczenia nagle znikają albo są pomniejszone, bo zmieniły się przepisy, interpretacje albo terminy. Bez listu. Bez telefonu. Bez ostrzeżenia. Brzmi niewiarygodnie? A jednak dokładnie tak wygląda rzeczywistość tysięcy emerytów w Polsce. W tym materiale krok po kroku wyjaśnię, kogo dokładnie dotyczy zagrożenie, dlaczego osoby przed 1955 rokiem są w szczególnej sytuacji, jakie decyzje lub błędy mogą kosztować nawet 4900 zł i najważniejsze, co możesz zrobić teraz, żeby nie stracić ani złotówki. To nie jest straszenie. To są konkretne fakty, liczby i realne scenariusze, o których rzadko mówi się głośno. Jeśli zostaniesz do końca, będziesz wiedzieć, jak się zabezpieczyć i na co zwrócić uwagę w ZUS, zanim będzie za późno. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, zanim przejdziemy dalej, kliknij lubię to pod tym filmem. Teraz zatrzymajmy się na chwilę i wyjaśnijmy spokojnie, ale bardzo konkretnie, skąd w ogóle bierze się to zagrożenie i dlaczego właśnie osoby urodzone przed 1955 rokiem znalazły się w samym centrum uwagi ZUS. Bo to nie jest przypadek ani jednorazowa pomyłka. To efekt lat zmian w przepisach, decyzji podejmowanych automatycznie i zasad, których wielu emerytów nigdy nikt jasno nie wytłumaczył. Wyobraź sobie sytuację, przechodzisz na emeryturę, wszystko zostało policzone, decyzja przyszła z ZUS, pieniądze wpływają co miesiąc. Mija kilka lat i nagle okazuje się, że według nowych interpretacji albo ponownego przeliczenia coś się nie zgadza. ZUS sięga wstecz, sprawdza dokumenty sprzed kilkunastu, a czasem nawet kilkudziesięciu lat i dochodzi do wniosku, że świadczenie było naliczane inaczej, niż dziś uważa za prawidłowe. I właśnie w tym momencie zaczynają się problemy. Osoby urodzone przed 1955 rokiem bardzo często łączą w swojej historii zawodowej różne systemy. Stary system emerytalny, reformę z 1999 roku, wcześniejsze emerytury, renty, okresy pracy w szczególnych warunkach. Dla ZUS to skomplikowane układanki, a dla emeryta dokumenty, które były składane w dobrej wierze, zgodnie z ówczesnym prawem. Problem polega na tym, że dzisiejsze prawo bywa interpretowane inaczej niż 20 lat temu.
I tu pojawia się kluczowe pytanie, czy emeryt może zapłacić za to, że państwo zmieniło zasady w trakcie gry? Teoretycznie nie powinien. W praktyce jednak ZUS coraz częściej wstrzymuje wypłaty, koryguje decyzje albo domaga się zwrotów. Czasem są to niewielkie kwoty, ale coraz częściej mówimy o tysiącach złotych. Nawet o 4900 zł, które dla wielu seniorów stanowią równowartość kilku miesięcy życia. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że wielu emerytów dowiaduje się o problemie dopiero wtedy, gdy pieniądze przestają się zgadzać. Nagle emerytura jest niższa. Albo przychodzi pismo z ZUS, napisane urzędowym językiem, pełne paragrafów, którego nikt nie rozumie. A czas leci. Terminy na odwołanie mijają. I brak reakcji bywa odczytany jako zgoda. Musimy też jasno powiedzieć jedno, ZUS nie zawsze informuje z wyprzedzeniem, że coś się zmieni. Część decyzji zapada automatycznie, na podstawie systemów informatycznych i wewnętrznych wytycznych. Jeśli emeryt nie sprawdza szczegółów, nie porównuje decyzji, nie analizuje podstawy wyliczenia, może nawet nie zauważyć, że traci pieniądze. A kiedy się zorientuje, bywa już za późno. I teraz bardzo ważna rzecz. To nie dotyczy wszystkich emerytów urodzonych przed 1955 rokiem. Ale dotyczy wystarczająco dużej grupy, żeby mówić o realnym problemie systemowym. Szczególnie narażone są osoby, które wcześniej pobierały inne świadczenia, miały przeliczaną emeryturę albo składały wnioski w momentach przełomowych zmian prawa. Każdy taki ruch zostawia ślad w dokumentach, do których ZUS może wrócić nawet po latach. Być może w tej chwili myślisz, mnie to nie dotyczy, ja mam wszystko w porządku. Wielu ludzi tak myślało aż do dnia, w którym przyszło pismo albo kwota na koncie była niższa niż zwykle. Dlatego tak ważne jest, żeby nie ignorować tego tematu i wiedzieć, gdzie dokładnie kryje się największe ryzyko. W kolejnym fragmencie pokażę Ci konkretny mechanizm, przez który emeryci tracą pieniądze oraz opowiem historię osoby, która była przekonana, że jej świadczenie jest bezpieczne, dopóki ZUS nie zrobił jednego ruchu, który kosztował ją kilka tysięcy złotych. Historia, o której teraz opowiem, nie jest wyjątkowa. Różni się nazwiskami, miastami, kwotami, ale schemat powtarza się w całej Polsce. Pani Maria, rocznik 1952 rok. Przez większość życia pracowała w handlu, potem kilka lat na wcześniejszej emeryturze, później przeliczenie świadczenia po osiągnięciu wieku powszechnego. Decyzja z ZUS przyszła, kwota była zaakceptowana, pieniądze wpływały regularnie. Spokój. Poczucie bezpieczeństwa. Aż do momentu, gdy po kilku latach przyszło pismo z nagłówkiem, który zmroził krew w żyłach. ZUS poinformował ją, że w wyniku ponownej analizy dokumentów oraz aktualnej interpretacji przepisów świadczenie zostało naliczone w sposób nieprawidłowy. Efekt? Korekta wstecz i zmniejszenie wypłat. Łączna strata prawie 4900 zł.
Dla urzędnika to liczba w systemie. Dla pani Marii pieniądze na leki, rachunki i spokojne życie. I teraz uwaga, bo to jest moment, w którym wielu widzów mówi, ale jak to? Przecież ZUS sam to policzył. Dokładnie tak. Ale ZUS może wrócić do własnych decyzji, jeśli uzna, że były oparte na danych lub zasadach, które dziś interpretuje inaczej. Emeryt nie ma wpływu na te interpretacje, ale ponosi ich skutki. I to właśnie tutaj kryje się największe zagrożenie. Mechanizm jest prosty, choć brzmi skomplikowanie. Wiele osób przed 1955 rokiem przechodziło na emeryturę w czasie, gdy prawo zmieniało się niemal z roku na rok. Liczył się moment złożenia wniosku, rodzaj świadczenia, podstawa wymiaru, a nawet to, czy ktoś pracował jeszcze kilka miesięcy dłużej. ZUS wtedy podejmował decyzje według ówczesnych zasad. Dziś te same dokumenty są analizowane przez pryzmat nowych wytycznych. Problem polega na tym, że emeryt często nie wie, co dokładnie było podstawą wyliczenia jego świadczenia. Decyzje sprzed lat są lakoniczne, a szczegółowe wyliczenia bywają nieczytelne. Gdy ZUS dokonuje korekty, tłumaczy ją językiem paragrafów. A czas na reakcję bywa krótki. 14 dni, czasem miesiąc. Jeśli ktoś przegapi termin, decyzja staje się prawomocna. Co gorsza, nie zawsze chodzi o jednorazowe obniżenie. Czasami zmiana wpływa na wysokość emerytury na stałe. To oznacza, że strata 4900 zł nie jest końcem problemu, ale jego początkiem. Każdy kolejny miesiąc to kolejne mniejsze wpływy. I nagle okazuje się, że ktoś, kto planował budżet na konkretną kwotę, musi radzić sobie z niższą emeryturą bez możliwości łatwego cofnięcia decyzji. Wielu seniorów w takiej sytuacji rezygnuje z walki. Boją się urzędów, nie rozumieją pism, nie mają siły na odwołania. I właśnie na to liczy system. Na brak reakcji. Na zmęczenie. Na przekonanie, że z ZUS-em się nie wygra. A to nie zawsze jest prawda. Są przypadki, w których decyzje ZUS zostały skutecznie podważone. Są emeryci, którzy odzyskali pieniądze albo zatrzymali obniżki. Ale stało się to tylko dlatego, że zareagowali na czas i wiedzieli, gdzie szukać problemu. Kluczowe jest jedno: zrozumieć, czy twoja emerytura może być zagrożona i czy w dokumentach nie ma punktu, do którego ZUS może się przyczepić. I teraz najważniejsze pytanie, które pewnie masz w głowie: skąd masz wiedzieć, czy jesteś w tej grupie ryzyka? Jak rozpoznać sygnały ostrzegawcze, zanim pieniądze znikną z konta? I co dokładnie zrobić, kiedy pismo z ZUS już przyjdzie, żeby nie stracić ani złotówki?
W ostatniej części pokażę Ci konkretne kroki, na co zwrócić uwagę w decyzjach ZUS, jak nie przegapić terminów i jak realnie się zabezpieczyć. Bo jeszcze nie wszystko jest stracone, ale czas w takich sprawach działa tylko w jedną stronę. Teraz przechodzimy do najważniejszej części tego materiału, bo sama wiedza o zagrożeniu to za mało. Kluczowe jest to, co możesz zrobić, zanim pieniądze faktycznie znikną albo zanim ZUS postawi cię przed faktem dokonanym. I od razu uspokoję jedno, w bardzo wielu przypadkach nie chodzi o wielką batalię sądową ani o kosztownych prawników. Chodzi o uwagę, czas i reakcję we właściwym momencie. Jeśli jesteś emerytem urodzonym przed 1955 rokiem i twoje świadczenie było kiedykolwiek przeliczane, jeśli wcześniej pobierałeś rentę, wcześniejszą emeryturę albo składałeś wnioski w okresach zmian przepisów, to twoja sytuacja wymaga szczególnej czujności. Nie dlatego, że zrobiłeś coś źle, ale dlatego, że twoje dokumenty są bardziej złożone w oczach ZUS. A im bardziej złożone, tym częściej wracają do nich po latach. Pierwsza rzecz, o której wielu seniorów nie wie, to fakt, że każda decyzja ZUS ma uzasadnienie. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka wygląda na kilka suchych zdań. Masz prawo wglądu w akta swojej sprawy. Masz prawo zapytać, na jakiej podstawie wyliczono konkretną kwotę. I co najważniejsze, masz prawo się nie zgodzić. Problem w tym, że jeśli nie zareagujesz, system uznaje, że wszystko jest w porządku. Często emeryci mówią, skoro pieniądze wpływają, to znaczy, że wszystko jest dobrze. Niestety, właśnie na tym polega pułapka. ZUS nie zawsze działa natychmiast. Czasem sprawdzenie następuje po latach. A wtedy argument brzmi, świadczenie było wypłacane nienależnie. I to słowo o nienależnie potrafi zmienić wszystko. Jeżeli przyjdzie pismo z ZUS, absolutnie nie wolno go odkładać na później. Nawet jeśli nie rozumiesz treści, nawet jeśli brzmi skomplikowanie i urzędowo. Terminy biegną od dnia doręczenia, a nie od dnia, w którym znajdziesz czas. Wielu emerytów straciło pieniądze tylko dlatego, że uznali, że zajmą się tym za tydzień. A tydzień zamienił się w przekroczony termin. Bardzo ważne jest też to, żeby nie działać w samotności. Rozmowa z kimś, kto zna procedury, potrafi spojrzeć na decyzję chłodnym okiem i wskazać, gdzie ZUS mógł popełnić błąd, bywa kluczowa. ZUS to nie jest nieomylny mechanizm. To instytucja, w której pracują ludzie, a systemy opierają się na danych sprzed lat. Błędy się zdarzają. Różnica polega na tym, czy ktoś je zauważy i zakwestionuje. Chcę też jasno powiedzieć jedno, nie każdy przypadek kończy się stratą. Ten materiał nie ma na celu straszyć, tylko uświadamiać. Wielu emerytów po sprawdzeniu dokumentów śpi spokojnie. Ale są też tacy, którzy odkrywają nieścisłości, zanim ZUS zrobi pierwszy ruch. I to oni są w najlepszej sytuacji, bo mają czas na reakcję, a nie tylko na obronę.
Najgorszym scenariuszem jest brak wiedzy i brak działania. Bo wtedy decyzje zapadają poza tobą. A kiedy pieniądze znikają, zaczyna się stres, nerwy i poczucie niesprawiedliwości. Tymczasem bardzo często da się tego uniknąć, jeśli odpowiednio wcześnie spojrzy się na swoją sytuację. Jeżeli oglądasz ten materiał i myślisz teraz o sobie, o rodzicach, o dziadkach, potraktuj to jako sygnał ostrzegawczy, nie jako wyrok. Wiedza to przewaga. A czas, choć działa na niekorzyść przy bezczynności, działa na korzyść tych, którzy reagują świadomie. Na koniec powiem wprost, pieniądze emerytalne to nie prezent. To środki wypracowane przez całe życie. I nikt nie powinien ich tracić tylko dlatego, że nie wiedział, jak działa system. Dlatego jeśli ten materiał był dla Ciebie ważny, jeśli otworzył Ci oczy albo pomógł zrozumieć ryzyko, zostaw łapkę w górę pod tym filmem. To sygnał, że takie treści są potrzebne i pomagają dotrzeć do innych, którzy też mogą być zagrożeni. Bo czasem jedno kliknięcie naprawdę może uchronić kogoś przed utratą kilku tysięcy złotych.